Muszę wam coś pokazać. No i to będą dwie rzeczy. Pierwsza to zwycięzcy z ostatnich odcineczków. Gratulacje, zgłoście się po odbiór skinków na Discorda. E, a druga rzecz, no to dosyć fajna batelka. E, zobaczcie, zobaczcie tą batelkę. Trzy skrzyneczki tu są. Trzy skrzyneczki. No i zobaczcie, z pierwszego pull case'a na buście mamy emeczkę fabrycznie nową za dwa dwieście. trzy procent hydra. Dała dwa karambiciki, mój field tested, ale z racji tego, że trafiłem tą emeczkę, no to wygrywam. No i mamy jeszcze Shadow Daggersy Doppler. No i powiem wam, że wygrałem sobie właśnie taką batelkę dosłownie godzinkę temu. Batla za dwieście. Dała mi piętnaście klocków, mam jeszcze piątkę. No i powiem tak, na razie te dwa karambiciki blokujemy, to sobie sprzedamy. No i zrobimy sobie batelkę. Dzisiaj pobazujemy e, no na troszeczkę tanich skrzyneczkach i nie wiem, czy widzieliście, ale lepiej wyglądają skrzynki, które dodajemy na batli. Teraz nie ma takich dużych po trzy, tylko przykładowo są takie malutkie i moim zdaniem jest to o wiele bardziej przejrzyste i lepsze, ale tak jak mówiłem, bazujemy dzisiaj na troszeczkę tańszych skrzyneczkach. Myślę, że jakieś droższe również damy, ale myślę, że na pierwszą batelkę to nie ma co przeginać i damy sobie po prostu takie skrzyneczki. Na końcu damy jedną trzy procent hydrę. To będzie batelka za trzy osiemset na underdogu, bo zgarnąłem na standardowym trybie tą batelkę, którą wam pokazywałem. No i zróbmy sobie taką batelkę. Jak widzicie, mamy naprawdę mega dużo tanich skrzyneczek. No i dzisiaj bazuję też troszeczkę na innych botach. Alex, Adrian. No i zobaczmy. Zobaczmy, czy dzisiaj jest ten dzień na powrót. No trafiam najdroższego skinka z pierwszego Cyber Case'a na buście. No ale drugi, chociaż nie no, Kałaszek Neon Rider też niestety najlepszy, ale dobry drop w sumie, jak na Cyber Case'a za stówkę, no to zobaczcie, Kałaszek Neon Rider za dwieście, Digielek za dwieście i pięć siedem za sto, no w sumie ładnie wpadło, ale zobaczmy, co da elegancik. Szkoda, że tu emeczka Printstream nie wpadła dla Adriana, to w sumie wyszedłbym na prowadzenie, jakby to wpadło. Drugi Elegant Case na buście też jakoś specjalnie nie dał, zobaczmy, czy z ostatniego chociaż coś wpadnie. No Redline za osiem dyszek, dobrze, że nie za pięćset. Zobaczmy procentówę. O, Huntsman u mnie przeleciał, ale całe szczęście go nie dostałem. Jeszcze dwie. Jest Bowie Knife Black Lamina dla Adriana, no i wychodzę na prowadzenie. Ostatni Huntsman. Nie ma nic, okej. No i wlatują w sumie skrzyneczki eventowe na buście za sto sześćdziesiąt osiem bodajże. Mamy kałaszka Neon Ridera za cztery stówki. No i dobra, ja mam cztery stówki, boty mają po dziewięć stówek. Oj, ale też już mam... Nie, dobra, nie, bo to jest well worn. Myślałem, że też za czterysta to też bym miał w ogóle dziewięć stówek. Dwa dobre dropy dla nich, dla mnie stówka. Okej, drugi Beast Case na buście. Welcome to the jungle za pięć kafli. Na razie wygrywamy, zobaczcie, co wpadło z Beast Case'a.
Oj, ale trzy dyszki różnicy pomiędzy mną a Adrianem. Jeszcze Posejdonik. Proszę, to jest czas, żeby mi oddało. Nomad jeszcze! Jeszcze Nomad! Co ten Alex potrafił tutaj? Ostatni pull case. I trzy procent Hydra, nie oszukajcie mnie teraz. Jest! Jeszcze Hydra! Jeszcze Hydra! Mamy powrocik! Mamy powrocik! dwadzieścia pięć klocuszków! Mamy powrocik! Mamy powrocik! No i powiem wam, z tych tanich skrzyneczek, kuźwa, w końcu coś sypło. Ale Aleksik, co tutaj z pulcase'ika dostał, to nie mam pytań. Posejdonik, a później Nomad i jeszcze z Beast Case'a emeczka Welcome to the Jungle. Hydra na sam koniec. No powiem tak, nie ma się czym jeszcze podniecać, ale po ostatnich porażkach jest to naprawdę dobra wygrana. No i coś tam, coś tam jest. No coś tam mamy, Nomadzik blok, emeczka blok, ta emeczka, chociaż ten Posej... A no nie, dobra, na razie, na razie, na spokojnie. Okej, no coś mamy, coś mamy, proszę państwa, to sobie zablokuję. To sobie sprzedamy, cztery sześćset, ile mamy tutaj? Czekajcie, ja sobie to odblokuję, żeby zobaczyć, ile udało się odzyskać. trzydzieści jeden i mamy jedenaście, czyli czterdzieści dwa na ten moment mamy. Żeby był sens, trzeba byłoby mieć sto pięćdziesiąt. Dajmy tu serduszko. Może dzisiaj jest ten dzień. Dzień farta. Zobaczmy, no jak jeszcze dałem dziewiątkę, będzie grubo. Nie ma M dziewiąteczki niestety, na trzech procentach nie ma. Kliknę jeszcze jedną tą skrzynię na dwóch procentach, dajmy tu też serduszko. No nie ma, dobra, dobra, dobra. E, procentóweczki odpuszczamy. I powiem wam, ten pull case, otwórzmy dwa. Może też mi jeszcze coś rzuci? Mamy digielka, no niestety. I to chyba nie będzie ten za siedemset. A nie, jednak będzie za siedemset. No to nie najgorzej. Jeszcze dwie. Znowu za siedemset? Ta, znowu za siedemset, spoko. No to jeszcze dwie. Oj, i tutaj niestety mamy Saved Offa i mamy Skara. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jedną batelkę. Zróbmy jeszcze jedną batelkę, ale tym razem na standardowym. No i możemy zacząć podobnie, ale teraz bez Cyber Case'a. Damy sobie trzy eleganty, trzy Dead Case'y, damy znowu trzy Beast Case'y. Tego Essentiala damy dwa razy, damy dwa razy cztery procent Marble, damy sobie trzy Pull Case'y.
Dajmy jedną hydrę, dajmy jednego Luxuriusa, jeden Royal na buściku. No i tak myślę, czy nie wsadzić tej dwa procent Ruby, ale teraz znowu troszeczkę szaleję, no ale dobra, coś tam trafiliśmy. No zobaczmy, dobra, no zobaczmy, jedna taka, jedna taka batelunia, no jak już tam udało się zgarnąć takie bateleczki, no może też się tą uda zgarnąć i czekajcie. Inna baza, wcześniej Alex Adrian, to teraz Michael i Alex. Okej, dobra, teraz damy sobie tak. Nie daję Emilii, jak zauważyliście, no i zobaczcie, że to nawet działa. Rosso też nie dałem i wygraliśmy. Zobaczmy, czy z Michaelem i Alexem również wygramy. Alex dobrze zaczął, bo dostał A W P Manowar, ale to nie jest jakiś tam mega dropik, żeby przegrać tą battle od razu. No i zobaczmy ostatni elegant. No, w sumie ten elegancik i we wcześniejszej bitwie i w tej, no dał śmieci, szczerze mówiąc. Szkoda, że nie było tutaj redline'a za pięćset, no i niestety, ale na razie układa się pod underdoga. No ale zobaczmy, może zaraz coś trafię. Mamy digielka za, no za sto dwadzieścia Battle Scarred niestety, Minimal Wear od Michaela był lepszy. No Neon Rider, ale Battle Scarred. No Dead Case'ik nam nie dał, ale zobaczmy, może Beast Case'ik, bo dzisiaj Beast Case'ik ładnie rzucił emeczkę Welcome to the Jungle. Mamy M K za dziewięć dyszek. No szkoda, że nie za pięćset, ale może U S P za osiemset? Oj, dla Alexa? Nie, za sto osiemdziesiąt, okej, no na razie dalej mamy najmniej. Ostatni Beast Case. Emeczka, no ta sama, za dziewięć dyszek. No szkoda, że ta za pięćset nie wleciała. Zobaczmy, co da eventowa na buście. Cyber Security to najlepszy drop, sto trzydzieści osiem. Druga. O, A W P Slimov lepsza na pewno. No i dalej mamy najmniej, może Huntsman. O, Huntsman dla Michaela. No ale dobra, jeszcze tego raczej nie możemy przegrać. Z Huntsmanem Marble Fade'em. Jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy szansę, żeby coś tutaj trafić. No, no nie jest to jeszcze pewna przegrana, ale może coś wleci z tego pula. sześćset? osiem, o kurwa, osiem dyszek, ostatni. Dawaj Karambita Fade'a. No dwa good knife'y do plerki przeleciały, no zobaczmy, tutaj te procentóweczki musiałyby coś sypnąć. No z Hydry nie ma nic, zobaczmy. Luxurious Royal na buście i ostatni to Ruby. No i najsłabszy skinek dla mnie. A nie, w sumie Factory New, ale to nam za dużo nie daje. Royal na buście. Oj, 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 U S P za dwie stówki. No niestety, no chyba, że tutaj Ruby wpadnie teraz. No nie ma Rubiego i powiem wam, że jak na batelkę za sześć osiemset, to mamy tu tylko siedem dwieście, szczerze mówiąc. No tak średnio bym powiedział, wiecie co? Dobra, wiecie co? Sprzedałem sobie A W P Hydrę. No i sprzedamy sobie jeszcze Poseidona. Zostawiamy Nomada, emeczkę Welcome to the Jungle i te dwa karambity na razie.
No i zobaczymy, co z tego będzie. Ale pamiętajcie, jeśli byście chcieli ogarnąć sobie jakieś nowe skiny na C S G O Skinsie, no to klikajcie tutaj ten plusik, wpisujcie sobie tutaj kodzik vaxes, otrzymacie darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start, a dodatkowo plus dziesięć procent do wpłaty, czyli wpłacasz stówkę, masz sto dziesięć, płacisz tysiąc, masz tysiąc sto z moim kodzikiem. No i dodatkowo zobacz, co widzowie robili na moim kodzie, naprawdę potężne rzeczy, więc jeśli też by Ci się coś udało zrobić, pochwal się tym u mnie na Instagramie. Metody płatności to Blik, Visa, Skiny, Crypto, PaySafeCard, S M S. Pamiętaj, że strona jest dla pełnoletnich, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Pamiętaj o tym. I czekajcie, jeszcze jeden standardowy, walniemy, jeszcze jeden. I polećmy może troszeczkę grubiej. Damy sobie tak, trzy pull case'y. Jedną hydrę. Damy ametysta. Damy dwa procent ruby. I damy gemstone case'a, ale bez boosta. No i zobaczmy, taka standardowa batelka na trzy osóbki. siedem skrzynek. No siedem skrzyneczek. No i zobaczmy. Teraz już dam Emily i dam Michaela. No i mam nadzieję, że uda się to zgarnąć. Zobaczmy. Pull case pierwszy. Wróżba. No, w sumie wróżba taka nawet, nawet obiecująca. O, ale już druga, no niestety. Wulkanik za tysiąc pięćset dla Emilii. No, w sumie ten wulkan często wpada z tego pull case'a. My mamy Gut Knife'a Dopplera, no ale to nam za dużo nie daje. sześć stówek różnicy. Zobaczmy procentówę. No nie ma nic. Ametyst case na buście. Może Talon Fate. Ja pitole. Ametyst case na buście to jest... To jest za gruba skrzynka. Tyle powiem. No i bajonet. No Emily. Emily nas wychujała. Niestety. Szkoda. Ale jakiś ekwipuneczek udało się zrobić i powiem tak. Dzisiaj do wygrania kałaszek Neon Rider za dwieście dwanaście ziko. Żeby wygrać takiego pięknego kałaszka, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki to osiemdziesiąt sześć groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam w przyszłym odcinku. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. No zobacz, kosy, zajebiste skinki do kałaszka, do emeczki, do awupki, no naprawdę piękne rzeczy. E, batelka od widza. Myślę, że dopiero we wtorek, ale dzisiaj... Kurczę, dzisiaj piszecie, dlaczego wy akurat mielibyście wygrać takiego kałaszka Neon Rider i tyle. Nie musicie wymyślać, ale jakichś smutnych historii, że potrzebujecie e, na jedzenie albo coś takiego. Pamiętajcie, żebyście nie wymyślali takich głupich historii. Po prostu napiszcie, dlaczego akurat, nie wiem, ten kałaszek, bo wam się podoba, albo nie macie skina do kałaszka. Wiecie, o co chodzi. E, a ja mam pięć sto. No i tak myślę, że można chyba przeklikać, co? Można chyba. Można przeklikać, zobaczmy.
Albo zróbmy inaczej. Nie, zróbmy inaczej. Może nie przeklikajmy tego. Zróbmy sobie inaczej. Raz, dwa, trzy. No i jakbym zabrał to, no to wtedy mogę. I pull case powiedzmy na buście na ostatnią skrzynię i na cztery osóbki. No zobaczmy, zobaczmy, zostanie stówka. No mamy jeszcze jakieś skinki, więc nie ma najgorzej. No i zobaczmy, Adrian i Samu, no i Rosso, bez Emilii. Bez Emilii, nie ma co. Nie ma co, no i jestem ciekawy. Okej, no z pierwszej niestety nic. Oj, z drugiej też nic, no lipa. Lipa, niestety. No i zobaczmy, pull case. Oho. Botelka za trzy trzysta dała sto czterdzieści dwa ziko. Pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa i nie zawsze się trafia te najlepsze przedmioty. Trzymajcie się, na razie.